Wiosna to dobra okazja do robienia porządków, a przy okazji można na tym zarobić. W sobotę za trzy tygodnie ma się odbyć trzecia wyprzedaż garażowa, która zostanie tym razem zorganizowana na osiedlu Winiary.
To wydarzenie, na które zapraszamy wszystkich mieszkańców Gniezna, którzy mają w domu, korzystają z, nie korzystają już z przedmiotów, którym tak naprawdę drugi raz życie można byłoby nadać. Także gorąco zachęcamy do tego, aby przejrzeć swoje piwnice, strychy, szafy, bo czy to ubrania, książki, czy to przedmioty codziennego użytku, których już nie używamy, a które mogłyby służyć do wymienienia się na coś innego, co nam z kolei się przyda lub dla odsprzedaży. Można przynieść dwudziestego piątego marca w sobotę od godziny jedenastej do piętnastej na skwer Osiedle Kazimierza między sklepem Biedronką a kościołem. Na tym skwerze właśnie się spotykamy i w tym miejscu Gnieźnieńska Wyprzedaż Garażowa będzie się odbywać. W zasadzie te wszystkie przedmioty, o których wspominałem, od odzieży przez książki po rzeczy, które są unikatami, bo i różnego rodzaju przedmioty z naprawdę dużą historią i z takimi elementami jak medale czy puchary, które ktoś po prostu kolekcjonował, a teraz szuka może innych elementów, którymi można się wymienić, na przykład stare żelazka z duszą, o ile się dobrze wypowiadam, które wówczas też były, czyli takimi naprawdę unikatowymi przedmiotami, które także ci, którzy po prostu sobie kolekcjonują te przedmioty, mogą przyjść, ale tak jak wspomniałem, odzież, książki, zabawki, bo jest także dużo osób, dzieci nawet, które tak naprawdę przynoszą swoje gadżety, przedmioty, którymi się już nie bawią, a kto, którymi ktoś inny może się zainteresować, po prostu wymienić lub odkupić. Liczymy oczywiście na to, że będzie wspaniała pogoda i że w pięknych warunkach pogody będziemy mogli tą gnieźnieńską wyprzedaż garażową realizować. Natomiast jeżeli do, taka sytuacja będzie, jak chociażby teraz za oknem, że nie zaciekawie, zimno czy wiatr, mamy tą gotowość, żeby schować się w holu szkoły podstawowej numer dwanaście. Natomiast o tej ewentualności będziemy informować za pośrednictwem Państwa, mam nadzieję, jako wszystkich redakcji, a także profilu Facebook Gnieźnieńska Wyprzedaż Garażowa, dzień, dwa dni przed samą wyprzedażą.
Co ważne, na wyprzedaż nie trzeba się zapisywać. Może sprzedawać kto chce i kto rzecz jasna spełnia wymogi regulaminu tego wydarzenia. Ten jest dostępny na stronie Urzędu Miejskiego gniezno kropka e u.